Zaśmiejesz się, wybucha planeta. Good. Jeśli się zaśmieję, tracę żyćko. A jak życia spadną do zera, to mały zdrajca będzie mógł mi zrobić do it.
Tak, proszę, dawajcie śmieszne filmy.
Ale jak ja wygram, to temu małemu zdrajcy ja robię do it. Ej, co to jest? Wypadł mi z tymi serduszkami. Dawaj cebulę. No.
Ej, to nie fair, dałeś sobie jedno ekstra żyćko.
Mój kanał, moje zasady. Jak będziesz miał swój własny kanał, sam będziesz mógł sobie dodawać cebulę. Kurde. Spróbuj się nie zaśmiać challenge. Czy aż tak nisko upadliśmy?
Szymon! Ale ta korba za na winie! Laserkami, dawaj śród, zaraz mi się skończy amunicja!
O kurde! <laughs> Nie mogę, teraz się nie liczy. Te ruru mnie rozwaliło. I kurwa, po nogach ich wszystkich. Tak powinien się zakończyć Chip Warsy? <laughs> Nie rozumiem, o co chodzi. Kto tutaj dał 2 sekundy Chip Wars w drugiej części?
Ej, co ty robisz?
Kurde, chuj. Za to warto było życie stracić. Wypadek Fina. Co rozbolało go gardło od kurde krzyczenia Rey? Kurde, prawie mnie miał śmiech Czubaki. O kurczę, na początku rozwalił Fina. Teraz...
Ай-яй-яй. Оп, а кто же это? Бэтмен!
Jaki kraj, taki Batman. Oczywiście mamy swojego Batmana, tak? Leia to Batman!
I'm Batman.
Nawet tego. Dopiero zobaczyłem, co tutaj na dole pisze, ale po prostu chciałem, kurczę. No po prostu mi się podoba ta piosenka. Co mogę więcej powiedzieć? Co to jest? Kryjówka babci Palpatina, czy co?
I have no memory of this place. You picked the wrong house, fool!
O nie! Bąk! Kurde, mistyczny bąk prawie mnie rozpierdzielił.
Czujesz to? Kurde, otwiera lepiej parasol niż prezydent.
Yeah, I saw Obi-Wan in medbay.
Obi-Wan was not in medbay.
Obi-Wan was not.
Było blisko. Memy z Among Us, kurde, Trochę tutaj oszukałem przeznaczenie, ale to jest mój kanał, więc kurwa mogę. Czy ma coś kurwa do dodania?
Nie.
Tak myślałem.
XDDDD.
Obi-Wan was not in medbay.
Obi-Wan is not the imposter.
Obi-Wan is not the imposter.
Palpatine looks sus.
Palpatine looks sus.
Let's all vote Palpatine.
Let's all vote Palpatine.
Ale dobre! Ale super! Typowa gra z Amonga. Gdybym się nie trochę przyczytowałem przy tym, bo gdybym... No nie spodziewałem się Amonga. Dobre! No właśnie, jak Palpatine mógł, kurde, inaczej tak zajebista postać w szóstce przegrać? Wyjaśniło się, kurwa. Obi-Wan zmindtrickował i to on był w elektryku. Dum, dum, dum. O, nie widziałem tą miniaturę. Snitch sprzedaje kolegów. Pikadzio. Przypadek? Nie sądzę. Kurwa, i mówili, o, Chip, to jest tylko durna maskotka, nie możecie zdradzić. I co, kurwa, macie dowód. Co to anime? A no tak, bo jeśli oglądaliście ostatni Weekend z Cebulą, to wiecie, że niestety, ale przegraliśmy i musimy oficjalnie zostać kanałem anime. O nie! Dlatego teraz musimy założyć klan. Będziemy klanem cebuli.
Będziemy tylko recenzować anime.
Smuteczek. Ale sorry, zanim to puszczę, żeby kurde w anime w Polsce było bardziej popularne niż Gwiezdne Wojny. Do jakich herezji to doszło? W Polsce! Jako, że to jest oczywiście jako wiecie, oficjalny kanał z anime, nie mam oczywiście żadnego wyboru, muszę dać temu memowi 10 na 10. Taka to fajna muzyka, autorska przeróbka Mando? Tego, muzyczki? Poczekajcie jeszcze przed filmem, pomódlmy się do wielkiego algorytmu YouTube'a. Algorytmie.
Ano siema.
Wiem, że nie lubisz, jakie takie piosenki daje się w filmiku, ale proszę, nie dawaj mi strajka. Amen. Czy ja się naprawdę spodziewałem, że wy stworzycie jakiś fajny numer. Jak się da, mogłem dawać na to nabrać. Aż będę musiał sobie sam, kurde, zrobić duet po tym odcinku.
Go in here at the bottom.
Puh, było blisko. O Boże, czy to była muzyka z... Znaczy tak, to była muzyka z Jojo. Rozpoznałem od razu jako największy ekspert od animu. Ale blisko było, blisko było jak cholera. To się nie liczy, bo to nie jest film, ale kurwa, heretycy Chip i to jeszcze kurwa Obi-Wan cieszący się, że się Vader pali. O kurwa. Ale patrzcie na tą piękną, taką uśmiechniętą minę Chipa, po prostu aż po prostu świat staje się jaśniejszy, jak heretycy się palą. Co to jest? Co widzi Chip, co widzi on? Znaczy, po pierwsze to jest 100%, znaczy...
I am heavy weapons guy.
O kurde.
This is my weapon.
Uhu. Uhuhu, prawie. Jest, kurwa. Drużyna Team Force. Jak zmontowane. W ogóle, jeśli ktoś jeszcze nie widział recenzji pierwszego odcina, chcę zobaczyć, czy warto, macie link w kartach w prawym górnym rogu, na drugim kanale jest recenzja. Spoiler, warto!
Poczęstuj się. Nie dla psa, kurwa! Nie no, żartowałem. Poczęstujcie się. Jednego zjecie, spróbujecie, jak to smakuje. A kurwa, nie dla psa, kurwa!
Nie no, proszę, no oczywiście, że aha, kurwa, nie ma biedaki. Człowiek, który obrażał Polaków, zanim jeszcze było to modne. Jeśli serio tą piosenkę chcecie, no to mogę ją w sumie dać na kanał czip17 Memy. Muszę powiedzieć, że teledysk kręciło się zacnie. Szczególnie jak odwalałem coś na słupie, na high grandzie i się, kurde, na mnie jak na debila patrzy. Znaczy, zazdrościli mi high grandu. Co to jest, kurde? czip17 na PS1?
17. Oto ja, George Lucas, i potwierdzam, że Obi-Wan miał low ground w walce z generałem Grievousem, Maulem i Anakinem. Właściwie to miał zawsze low ground, jakby co żaden zdrajca mi nie zapłacił, a kapiczu śmierdzi hehe. Tipie 17.
Kurwa mać, no serio? No złapałem się na kapiczu śmierci. Kurwa mać. Chuj, warto było. A co żeś tutaj Palpatine wymyślił?
Słyszałeś o muchomorku?
O muchomorku?
Tak, o muchomorku.
Tak, znam muchomorka. Ten od żwirka, tak?
Tak, żwirek kręci z muchomorkiem.
Z muchomorkiem?
Tak, z muchomorkiem!
O kurde, początek prawie mnie... Co?
Słyszałeś?
Kurde, nie, posłuchajcie, no mój dubbing lepszy. Czy słyszałeś o tragedii Darth Plagueisa Mądrego?
Nie.
Tak myślałem. Tej historii nie usłyszysz od Jedi. Darth Plagueis był mrocznym lordem. <laughs> Syfów. Jeśli chcecie znać moją ulubioną postać z anime, proszę bardzo. Kurwa, nad czymś takim. Znaczy to się nie liczy.
CO? Przecież się zaśmiałeś.
Nie, nie, wcale się nie zaśmiałem.
Noż przecież kurwa się zaśmiałeś.
Niech zadecyduje płotka.
Undertale.
No, to znaczy, że tak, na Ricardzie można sobie odpuścić. Dobre cebule, to może sprawdźmy wyniki. Jej! Ja wygrałem, ty przegrałeś.
I ej cebula, a czy o czymś nie zapomniałeś?
Teraz jest popularna aplikacja strasznie, która daje filtr, gdzie usuwa wam brodę. Wbijacie 7000 łapek pod tym filmem i widzicie moją reakcję na to. O nie! AZ Screen Recorder. Już dawno cię nie widziałem. Ostatnio z niego korzystałem, jak nagrywaliśmy RIP Star Wars Force Arena, naszą grę mobilną. Co to jest? Jaki kurwa przystojniak, czy wy to widzicie? O jasny chuj. Co to kurwa robi z twarzą? O fuj!
Haha, wyglądasz na tych zdjęciach, jakbyś miał low e e e e e e e e e.
Flawless victory. Fatality.
I jeśli mało wam hehe śmiesznych filmów, to powstał nowy kanał, gdzie wrzucam niewykorzystane memy, na przykład jak ten.
I can't go on alone. Yoda will always be with you. Obi-Wan.
Dobry wieczór. Coś się popsuło, nie było mnie słychać. To powtórzę jeszcze raz.